No siema byki, słuchajcie. Dzisiaj trochę z innej beczki, z beczki TikTokowej, tak? TikTokerka Lady, Lady Madlen, tak? Czy jakoś tak ona ma, została zaatakowana brutalnie w kebabie, czy gdzieś tam, czy w Subwayu. Słuchajcie, ale jedli kebaba, no to raczej w kebabie. Yy, sytuacja wyglądała tak, pokażę wam tutaj wideo szybko.
Kurwo, rozjebam cię. Co ty robisz? Czemu mi plujesz w twarz?
Nagrywaj trochę, no.
Nagrywaj. Weź te łapy. Teraz się pierdolę, to i zachowuj się, kurwo.
Jak widzicie, typ wbija, opluł ją w twarz, czego nie było oczywiście na filmie, dlatego nie możemy wierzyć na sto procent, że to się stało. Ona opluła jego, po czym on złapał ją za szyję, niczym w filmie, po prostu i podniósł ją do góry, no jakby ważyła sześćdziesiąt dekagramów, także nie wiem, czy to było ustawiane, czy ona podskoczyła, jak ją podnosił, czy może chłop po prostu ma tyle siły. Ale jeżeli ma tyle siły, prawdopodobnie jest na ruskim testosteronie, wariaty. Dlaczego jestem trochę sceptyczny w stosunku do tego wideo? Ponieważ Lady Madlen jest trochę kontro- kontrowersyjna po prostu i cringe'owa, tak? To jest cała jej persona na TikToku, na internecie ogólnie, tak? Także nie wiem dokładnie, czy w to wierzę. Napiszę do niej, zobaczymy, czy odpowie. Tak samo jak napiszę do tego typa na Facebooku, zobaczymy, czy on coś odpowie na ten temat. Jeżeli nie będą chcieli ze mną gadać, znaczy to po prostu, że sytuacja była ustawiona i nie chcą jej bardziej rozdmuchiwać, tak? W ogóle jaka rozkmina, nie? Siedzisz sobie, jesz sobie kebaba, nie? Wbija typ, pluje na laskę, ona pluje na niego, ten ją podnosi jak w tym filmie James Bond zero zero sześćdziesiąt. Normalnie akcja jak tym, jak w kinie. No, dlatego ja jakbym tam był, to bym pewnie sobie zamówił popcorn i to oglądał, nie? <laughs> Nie no, żartuję, wariaty. Słuchajcie, jak mówiłem, zagadam z nimi, zobaczę, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe, o co tam dokładnie chodziło i dam wam znać, byki. Kto wie, ten wie, zawsze pod sprzętem byki, byk bykowi, bykiem byki, Ave Abodisi, Ave Maria, wariaty, elo.